I jak zobaczyłem tę kulę, to wołam, nie? Jednego z chłopców, bo tam był betoniarkę. Tomek, chodź na szybko, co zobaczysz. Tomek przyleciał i widzi, nie? Widzi. Wujek, wiesz co? Ja polecę po Mariusza, po mojego syna, nie? Mariusz przybiegł, tata, ja polecę po aparat, nie? No bo jak coś jest, no to na żywo trzeba nagrać, nie? Żeby to były fakty, bo nikt mi nie uwierzy, nie? Jak będę mówił tak słowami, nie? Syn przyleciał z aparatem, a to już nie tak, żeby od razu zryw i sekundy nie ma, tylko tak se pomalutku po linii prądu uciekało w kierunku tam Wylatowa, bo to jest kierunek Wylatowa, co uciekało.
Kiedy to było jeszcze może?
To było w zeszłym roku w lipcu. W lipcu. A u nas te obiekty to latają, można powiedzieć, co kilka dni widać na żywo, nie? Te obiekty tutaj, nie? W powietrzu. Przykładowo w tym roku w styczniu, to było 28 stycznia, żeśmy wiśli w trójkę, też za stodołę akurat po pracy, nie? Bo tak się tam świnki pościela czy co, to zaś się wyjdzie, człowiek jest nauczony, że po pracy się wyjdzie, się tam obserwuje horyzont jeszcze, nie? No i widzimy z daleka jakiś trójkąt ze światełkami, nie? 27 czerwca, też w tym 2003 roku, zamykałem bramę od kombajnu, który tam żeśmy czyścili i wjechałem do garażu z wnuczkiem, Adrianem, od córki. Była godzina 21:45 wieczór. To jeszcze tak było widać, ich widno. Wnuczek mi pchał bramę, ja zapinałem na hak, nie, tę bramę od środka, <clears throat> a wnuczek był od zewnątrz na podwórku. Od razu Adrian krzyczy, dziadzia, UFO chyba wisi w powietrzu. Bo jak zobaczył takim krzykiem, taki przewrażliwiony krzyczy UFO, już ten mały, nie? Ja się pytam, gdzie ono jest? On mówi, dziadzia, tutaj, nie? Mi pokazuje, ja patrzę i się bardzo przeraziłem, bo jak zobaczyłem to nad środkiem podwórka taki słup, jakby można powiedzieć, takim gwarą wiejską kołek, czy jakiś papieros taki wielki, jak moi pustodoły, to mnie to przeraziło, nie? Rzecz niesamowita była taka. Stało przez kilka sekund, to stało w powietrzu. No jakby nas tu jakieś nagrywało, czy słuchało, czy co, no nie wiem, co tu się działo. Ty byłaś na schodach, nie? Czy jakoś W domu.
W domu.
To kto poleciał po ciebie?
Adrian.
Adrian. Adrian mówi, leć po babcię. Adrian poleciał po ciebie. Żona wyleciała i mówi, słuchaj, no ja lecę po zięcia i po córkę. Tak leciała szybko, a krzyczała, Kasia, Kasia, szybko przylatuj, zobaczysz, co się tu dzieje, nie?
I poleciała po zięcia i po córkę. Oni lecieli z tamtej strony chlewa, nie? A to leciało tu, a ja już patrzę cały czas, bo to już tak się oddalało, ale wolno, nie? Żeby taką błyskawicą, bo te kule latają, że tak szybko. A to się tak się posuwało, tak ja wiem, jak pół jak samolot wolniej od samolotu, pół wolniej, nie? Bo samolot, te odrzutowce co latają, to tak szybko i te pasażerskie też szybciej, a to tylko tak się posuwało. No ale jednak już zdążyło odlecieć i już, ja widziałem cały czas, a oni już nie zauważyli, już odleciało, nie?
Pan widzi, jeśli chodzi o te kule, te obiekty, które pan widzi. Mhm.
Tu trzymam ręką.
Mhm.
Tu jest duża kula, tu jest większa kula, tu są takie mniejsze kule, nie? No normalnie tak latają nad ziemią. Ale co to jest? Czy to kule, czy to jakieś odbicia, no nie wiem. Tutaj też jest. Jak bardzo blisko była ta kula i nisko, nie? Bo to jest poniżej dachu, ona jest, nie? Widać ją, nie? Że jest poniżej dachu, stodoła jest wysoka, bo to jest w nocy, nie?
Mhm.
I ją widać.
Mhm.
Tutaj niby kula była w powietrzu, ale mi wyszło jakaś postać, jakieś uszy, czy głowa, czy coś, nie? Na tym zdjęciu mi takie coś wyszło, ale no nie wiem, co to mogło, bo aparat to zrobił i co to wyszło, to też nie wiem. Chcę się z tym obiektem, bym chciał się spotkać gdzieś. No idę sam w pola, idę, się nie boję niczego, tam ludzie się boją, ja idę sam, bez lampki, bez niczego idę sam. Bym chciał, żeby ten obiekt zlądował, sobie porozmawiać, ręki przyłożyć, czy tam przywitać się, czy co, no i nie da się zrobić to. Te wszystkie obiekty i te wszystkie te statki niby kosmiczne, że to jest jakieś ostrzeżenie nas. Moim zdaniem ludzie się nienawidzą, nie? Żeby się ci ludzie pojednali, jeden z drugim się nie zgodzi. No i może przeciw, żeby może broni atomowej nie użyć, żeby nie zniszczyć naszej kuli, no nie wiem. No.